Ogłoszenia w sieci kropka p l to nowy portal z ogłoszeniami. Prezentujemy wybrane oferty nieruchomości.
Lokalizacja Biały Bór, pięćdziesiąt kilometrów od Koszalina. Jeśli marzysz o ciszy spokoju, bliskości jeziora, lasów i ścieżek rowerowych, ta oferta może być dla Ciebie. Do sprzedania bezpośrednio. Mieszkanie o powierzchni sześćdziesiąt jeden i pół metra kwadratowego, trzypokojowe w Białym Borze. Mieszkanie jest zadbane i wykończone w bardzo dobrym standardzie. Zainteresowała Cię ta oferta? Zeskanuj kod lub zadzwoń bezpośrednio do sprzedających.
W W W kropka ogłoszenia w sieci kropka p l. Tu znajdziesz, czego szukasz.
Projekt, który realizowaliśmy w ubiegłym roku z dofinansowaniem Ministerstwa Sportu i Turystyki, stworzenia strategii marki turystycznej i promocji Kociewiu.
Łagodna kraina, gdzie mieszkają pracowici i życzliwi ludzie. Warto ją bliżej poznać. Niebawem na naszej antenie zobaczycie dłuższą relację z podróży po Kociewiu.
Karkonoskie anioły latają na skrzydłach wyciętych z drewna ze starych, dawno już nieistniejących karkonoskich domów. Staroskrzydłe niosą pamięć o ludziach, miejscach. Karkonoskie anioły staroskrzydłe to wyjątkowe połączenie piękna przyrody i lokalnego dziedzictwa. Karpacz, Gabriela Stefanowicz.
Perspektywy dla Polski. Wywiady z ekspertami. Rozmowy o tym, co ważne dla nas Polaków.
To ja bym wyszczególnił takie trzy kategorie. Znaczy, po pierwsze to są, to jest nasze usytuowanie geograficzne, o którym powiedział